Cześć, witam Was moi kochani w środę. Odcinek trochę taki mieszany dzisiaj będzie, z tego względu, że mam trochę takich prywatnych wyjazdów. <clears throat> Jak słyszycie, i gardło mnie trochę złapało ostatnio. I tak, jak widać, kopię sadzoneczki trochę na swoje potrzeby. Oraz y, jesteśmy po zbiorach jabłek deserowych, został przemysł. Nie będę gorszy od innych rekinów internetu i również będę zbierał przemysł, bo niby dlaczego miałbym tego nie robić? Jak to twierdzą niektórzy, przecież to jest... Trzeba wyczyścić w polu, nie może być brudno. Słuchajcie, nie udało mi się postawić jednej platformy obok drugiej i porównać dla was, y, zrobić takie porównanie, test Białek kontra Warka, bo zabrakło mi na to czasu, ale y, coś nagrałem. Nie stoją może jednak o drugiego, ale coś wam powiem w tym materiale na ten temat.
Там в tej głównej rajdzie przed
Dobra, dobra, widzę. Którą platformą wam się lepiej pracuje? Tą niebieską czy tą czerwoną? Która lepiej działa?
Та ліпше. По-моєму, що так.
Tak?
Та легше ходить трохи.
Lżej chodzi, nie? Dobra, podjedź. Już. A, jeszcze tam jest. Dobra, to ja biorę traktor. To po... Za wiele się nie dowiedziałem. Poza tym, że tamta lżej chodzi. No ale ciężkie porównanie, bo e, e, z Białka mam z dwiema osiami platformę, a z Warki jest z jedną osią i małe kółeczka ma. No i tu na, już na starcie jest minus przez to, bo wiadomo, że jest mniej stabilna przez to. Lepiej się wchodzi z ziemi, prawda? No bo, bo jest niższa. Robić krok dwa i jesteś na górze, a na pewno Białka platforma jest, ja bym powiedział, solidniej wykonana. Materiały grubsze, nawet takie te blaszki wszystkie są grub, grubsze. No a ta, widzicie, chodzi o tak, na tym jednym, na tej jednej osi. No nic, prawdopodobnie yy, to platforma Białka wygrywa. Jedynie mogę powiedzieć, że to, co mówią ludzie i to, co zauważy, zauważyłem ja. Jakby miała o ta drugą oś i mniejsze kółka, ale na dwóch osiach, to na pewno ta platforma ma lepiej wykonane te balkony, lżej się to otwiera. Zdanie, no prawie że na równi to wszystko jest, wiecie. Bliźniacze platformy praktycznie, a różne na pewno ceny i różne, yy, różna jakość wykonania. Białek się przykłada póki co i Ja osobiście proponowałbym, żeby przekładał się dalej. Porównując w ogóle do Lisickiego i innych, to platforma Białka i Warki są bezkonkurencyjne. Ditta seria to już w ogóle platformy robi takie, że czy ty ją rozsuniesz, czy ty ją zsuniesz, to jest jedno i to samo. Widzicie? Widzieliście na poprzednim ujęciu, jak ile sił musiałem włożyć, żeby to zamknąć, otworzyć, a tu zobaczcie, pyk, góra. Bardzo lekko, fajnie, leciutko chodzi. Chciałbym Was zaprosić na targi sadownictwa i warzywnictwa, które odbędą się, już patrzę rozpiskę, dwunastego trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, yy, czyli już niedługo, za około kilkadziesiąt dni. Będę tam ja, jeżeli mnie jakaś choróbsko nie rozłoży. Jeżeli nam nie zamkną pół kraju albo cały, to będę. Będą też inni wystawcy, będą też influencerzy jacyś tam bardziej znani ode mnie. Ja to tak jadę poznać tych ludzi, może uda mi się zamienić parę słów na, na różne tematy. Wy macie do mnie jakieś pytania, to również będę służył pomocą. Ojejku. Tak jak już jak nieraz mówię, to ten telefon nadawałoby się wziąć go. Zaproszenie na targi T S W w Nadarzynie poszło. Warto przyjechać, pogadać sobie, poglądać nowości. Dobra, targi poszły. Trochę zaganiany jestem, przepraszam, że takie te moje ostatnie vlogi trochę z dupy. Do sprzedania mam trochę włókniny, jakby ktoś z Was chciał. Ta włókninka będzie do opchnięcia. Ja dawałem za nią czterysta sześćdziesiąt złotych. Jakbyście mieli, za rolkę, jakbyście mieli coś, propozycję jakąś dla mnie, yy, jakieś ceny, to zapraszam na Instagram, Facebook. A teraz zachęcam Was na koniec do subskrypcji mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie. Dzięki temu będzie nas więcej, będą ciekawsze dyskusje i materiał będzie ciekawszy dzięki temu. Trzymajcie się, hej!